Moją pierwszą myślą po otrzymaniu diagnozy była wielka ulga, bo ja 8 lat tej diagnozy szukałam. Wiedziałam przez 8 lat, że coś mi dolega. I w momencie, w którym w końcu udało się tą diagnozę uzyskać, to pomyślałam sobie, tyle lat męczarni i teraz w końcu z górki, teraz w końcu zaczną leczyć. Nareszcie. Moja choroba ma przebieg dość ostry pod kątem objawów, szczególnie jeżeli dokucza biegunka, jeżeli dokuczają bóle jelit, mdłości i musiałam wszystko zweryfikować, całe swoje życie. Musiałam dostosować pod chorobę. Wybierałam każdą szkołę w oparciu o to, że choruję. Wiedziałam, że na przykład nie mogę być stewardessą, o której kiedyś myślałam, że fajnie by było zostać stewardessą. Wiedziałam, że nie mogę pływać statkiem właśnie jak taka, powiedzmy, stewardessa. I były nawet takie dni i czasy, że musiałam rezygnować ze związków i relacji międzyludzkich, ponieważ też nie wszyscy ludzie to rozumieli. Początkowo, gdy zaczynałam chorować, największym wsparciem okazał się dla mnie internet, a raczej wszelkiego rodzaju dostępne w sieci grupy dotyczące choroby. Pamiętam, było takie forum Crohn. Miałam tam ksywę Smutasek, do dzisiaj można moje posty znaleźć, jeżeli to forum wciąż istnieje. I pamiętam, że kiedy udzielałam się na forum, był to czas, gdzie ja nawet nie chciałam pokazywać siebie publicznie. Nie chciałam, by łączono mnie z chorobą, więc takim naprawdę turbo wsparciem okazali się dla mnie ludzie, którzy przeżywali coś podobnego, ludzie, którzy doświadczają na co dzień podobnych zmagań, mierzą się z czymś podobnym, przeszli podobnego rodzaju sytuacje. I ci ludzie, czyli inni chorujący, ta społeczność, która tak naprawdę dopiero się tworzyła, okazała się dla mnie zbawienna, a później im większa świadomość się nawiązywała, to tym wsparciem też byli najbliżsi, czyli moja rodzina, która później uwierzyła już w moją chorobę, no i mój obecny chłopak jest tak naprawdę moim największym wsparciem i <sighs> będąc w takim zaostrzeniu, mogę powiedzieć, że życie, kiedy ma się osobę, która cię kocha, która cię kocha mimo choroby, jest o wiele piękniejsze, o wiele bardziej barwne. Ta osoba sprawia, że my po prostu chcemy walczyć o siebie, o zdrowie, więc społeczność internetowa, którą tworzymy, a także mój chłopak, z którym wiążę naprawdę, naprawdę duże nadzieje na przyszłość.
Zdaję sobie sprawę, że mogłabym zdecydowanie więcej, gdyby nie ta choroba. Ta choroba w pewnym sensie mnie blokuje, jest to ograniczenie, jakie zostało nałożone na moje ciało. Mój umysł, moja głowa chce bardzo dużo, niestety moje ciało już trochę mniej, ale takim jedynym plusem, który mogłabym tutaj wymienić, jest właśnie ta społeczność internetowa, którą udało się nam stworzyć. Czy pomogło mi to w rozwoju osobistym? Może na pewien sposób, bo się otworzyłam, potrafię działać w różnego rodzaju społecznych kampaniach, udostępniać swój wizerunek, czego wcześniej nie umiałam, bo byłam bardzo nieśmiała. No i mam nadzieję, że kiedyś też będzie z tego coś więcej, jeżeli chodzi o rozwój osobisty. Poruszam bardzo temat związany z orzecznictwem w Polsce, które kuleje w tych chorobach najzwyczajniej na świecie, bo orzecznicy bardzo często nabierają się na nasz wizerunek. To są doczepy swoją drogą, to nie są moje prawdziwe włosy, więc no. Stwierdzenie, że nie wyglądamy na osoby chore, nijak się ma do naszego życia bardzo często. Takimi najbardziej przykrymi sytuacjami związanymi z chorowaniem były chyba dla mnie sytuacje związane z tym, kiedy moje ciało zawodziło. Tutaj masz 20 parę lat, jesteś, że tak to ujmę, w sile wieku, a dochodzi do takich sytuacji, które powodują dosłownie rzecz ujmując spadek twojej samooceny, jak na przykład to, że jesteś młodą dziewczyną, która nie potrafi zapanować nad swoimi zwieraczami, bo najzwyczajniej na świecie, kiedy miewasz biegunki z krwią, to po tobie leci. Są to sytuacje ogólnie rzecz ujmując ciężkie dla nas jako ludzi. Są to sytuacje ogólnie ciężkie w przypadkach na przykład, kiedy się starzejemy. Ale kiedy jesteś osobą młodą i zdarzy ci się publicznie nie zdążyć do toalety, to jest gdzieś ten wstyd i takiego rodzaju ośmieszenie, mimo że masz świadomość, że jesteś człowiekiem, który no nie wybierał sobie choroby, tak? A jednak się wstydzisz. Dodatkowo też taką trudną sytuacją była weryfikacja znajomości, które po prostu przeszłam osobiście. Przytoczę tu zdanie, które już wielokrotnie przytaczałam. Taką jedną z cięższych sytuacji też był moment, w którym mój były chłopak zostawił mnie ze słowami, że póki jesteś w zaostrzeniu choroby, nie jesteś w stanie tworzyć pełnowartościowego związku. Ja wiem, że jeśli czytaliście książkę fundacji, to pewnie już słyszeliście ten tekst, pewnie już go znacie, ale był on takim Nożem wbitym w serce, gdzie ja na długi czas poczułam, że nie jestem warta miłości, więc ta choroba odebrała mi też poczucie wartości, poczucie sprawczości w kwestiach mojej relacji, moich relacjach. Oczywiście dzisiaj wiem, że to jest błąd, ponieważ tworzę bardzo fajny, zdrowy, pełnowartościowy związek i najzwyczajniej na świecie wiem, że to była tylko wymówka. Więc da się. Dla chcącego nic trudnego. Jeszcze taką rzeczą, która jest trudna w chorowaniu, jest aspekt dotyczący tego, jak postrzegają cię inni ludzie. Dla przykładu ja tu dzisiaj mam doczepione włosy, są one doczepione na taki kucyk. Jestem wymalowana i ubrana, ale Boże Święty, ile ja się do tego zbierałam i zbierałam się od paru dni, żeby nagrać to nagranie, więc doszłam do wniosku, że po prostu dzisiaj już na spontana wezmę te wszystkie leki, wymaluję się, ubiorę, założę doczepy, no i to nagram. Szczególnie, że 19 maj zbliża się wielkimi krokami. I bardzo trudne jest, kiedy społeczeństwo postrzega cię jako kogoś, kto przesadza, jako kogoś, kto wyolbrzymia, kogoś, kto nie ma prawa, by czuć to, co czujesz. No bo na przykład jesteś osobą młodą, wyglądasz dobrze, więc nie ma prawa ci nic być, nie ma prawa cię nic boleć. I w tym momencie możemy się czuć jak tacy oszuści. Jest to ciężkie. Jest to ciężkie, jeżeli się nie ma silnej psychy, bo na początku chorowania bolało mnie to dużo bardziej. Kiedy moi bliscy, kiedy moi znajomi negowali mój stan, mówili, że nic po mnie nie widać, że to jest niemożliwe, żeby coś mnie bolało, to tak, zdecydowanie mogłabym powiedzieć, że to jest taki jeden z trudniejszych aspektów chorowania również, bo tych aspektów jest naprawdę wiele. Jeśli chorujesz na nieswoiste zapalenie jelit, jeśli chorujesz na chorobę Crohna, wrzodziejące zapalenie jelita grubego, czy nawet mikroskopowe zapalenie jelita grubego, ponieważ o mikroskopowym zapaleniu jelita mówi się zdecydowanie mniej, a również zaliczają się do nieswoistych zapaleń jelit, czyli również wliczają się w dzień 19 maj. Mogłabym powiedzieć, że no nie jesteś sama, jakkolwiek głupio to brzmi, jest nas całkiem duża społeczność, możesz nas znaleźć na wszelkiego rodzaju grupach, ale przede wszystkim samotność to jest część drogi, samotność to jest część naszego życia i niezależnie czy mamy tą chorobę, czy jej nie mamy, prędzej czy później samotność pojawi się w życiu każdego z nas, więc to, że na ten moment czujesz się samotnie, nie świadczy o tym, że tak będzie zawsze. I często jest tak, Wystarczy spojrzeć na to z tej strony, że jeśli przechodzisz jakieś ciężkie zaostrzenie, jeśli jest ci trudno, jeśli bliscy nie wierzą w twój stan, co jak wiemy bywa częste w naszych przypadkach, to pomyśl sobie, że to jest taki jeden mały puzzle. To jest tylko jeden puzzle twojego życia, to jest tylko jeden aktualny moment i jedna chwila. Tutaj będzie drugi puzzle, którego jeszcze nie widzisz, który może być zdecydowanie lepszy niż ten puzzle trzymany w tej prawej dłoni, bo tutaj jest prawa, nagrywam na odbiciu lustrzanym. I ty mając ten jeden puzzle, czując się samotna w tym momencie, czując się źle z tą chorobą w tym momencie, mając w głowie, że już nic cię nie czeka, bo no masakra jest źle już od wielu miesięcy, u mnie kilkanaście lat, nieciekawie było, więc mając ten jeden puzzle, nie widzisz całego obrazu. Tak samo jak w przypadku seriali mamy jeden sezon. Jest jeden sezon, gdzie na przykład głównemu bohaterowi nic nie idzie, gdzie na głównego bohatera spadają wszelkiego rodzaju nieszczęścia. Tutaj jest ta choroba, tu jest to zaostrzenie. Coś, co nie jest swojego rodzaju medialne, no bo biegunki, wymioty, bóle brzucha, krwawienie z odbytu, to nie jest medialne. My staramy się powodować, że to tabu zostaje złamane, natomiast pamiętaj, że to jest tylko jeden puzzle, nie widzisz całego obrazu, to jest tylko jeden sezon i nie widzisz całego serialu, nie widzisz całego filmu. A być może teraz przechodzisz jakieś silne zaostrzenie, być może w tym momencie no nie chce ci się żyć. Ja sama doskonale wiem, jak to jest, kiedy czujesz się samotnie przez chorobę, kiedy czujesz się po prostu inaczej, czujesz się inną osobą, czujesz się innym człowiekiem, że nie pasujesz do tej rzeczywistości, że nie pasujesz do tego świata. Ja to wszystko rozumiem, ja to wszystko przeszłam. I kiedy ty się czujesz w ten sposób, na pewno warto jest udać się po pomoc, warto jest spróbować wszelkiego rodzaju terapii, warto czytać książki, które podnoszą świadomość, aby pomóc też samemu sobie, bo wiadomo, że naszą pracę głównie wykonujemy my sami. I nie bać się też leków przeciwdepresyjnych, bo w momencie, kiedy bardzo te nasze jelita siadają, serotonina też wtedy zostaje obniżona i mamy prawo mieć depresję i mamy prawo się leczyć psychiatrycznie na zaburzenia depresyjne, na zaburzenia nerwicowe, a często też powoduje to poprawę naszego komfortu, jeżeli chodzi o kwestie chorobowe. To nie będzie trwać wiecznie. Jeżeli teraz na przykład w pracy uważają, że na pewno przesadzasz, na pewno wyolbrzymiasz, że jest, no, nie jest łatwo, ale ty wiesz, jak jest. Ty wiesz, jak jest. Ty wiesz, ile musisz przejść.
Ty wiesz, ile kosztuje cię to, żeby funkcjonować. Nieważne jest, co oni mówią, nieważne jest, co oni myślą. Jakie znaczenie, co myślą inni ludzie, ma to w momencie, kiedy siedzisz zwinięta na bólu na toalecie. Ich zdanie to jest najmniejszy problem. Największy problem to jest to, żebyś wszedł, weszła w remisję. Albo chociaż minimalnie poprawiła swój stan i komfort życia. A wierz mi, to jest możliwe i są naprawdę różne momenty w chorowaniu. Jeżeli chodzi o myśl, którą chciałabym przekazać społeczeństwu, no to pierwsza, najważniejsza, nie oceniaj po wyglądzie, szczególnie choroby nie oceniaj po wyglądzie, bo już wielokrotnie wspominałam, że mam na sobie doczepy, to nie są moje włosy, ja swoje włosy straciłam w większości przez chorobę, a bardzo często jestem oceniana pod kątem wyglądu, pod kątem wizualnym i to nie jest fajne, to nie jest miłe. Negowanie tego, co ktoś przechodzi, negowanie bólu drugiej osoby, negowanie jej objawów, bo nie widać. Boże, kocham to. Po prostu kocham to, ale ze społeczeństwem jest tak, że kiedyś zwróciłabym się tylko do osób zdrowych tutaj, a tak naprawdę do osób chorych też się można zwrócić, bo nie zawsze też chory zrozumie drugiego chorego. Często mamy różny przebieg tej choroby. To jest bardzo ważna rzecz, żeby sobie uświadomić, żeby społeczeństwo, zarówno zdrowi, jak i chorzy, żeby uświadomili sobie, że my chorujemy w różny sposób. Możemy mieć tą samą nazwę choroby. Wrzodziejące zapalenie jelita grubego, choroba Leśniowskiego Crohna, mikroskopowe zapalenie jelita grubego dzielące się na limfocytarne, kolagenowe. To wszystko jest nieważne, ponieważ każda z tych chorób może mieć zupełnie inny przebieg. Ja znam koleżankę, sama mam koleżankę, która choruje na Crohna i ma formę zaparciową tej choroby. Ja mam formę biegunkowo-bólowo-krwawiącą, a jeszcze inna osoba ma formę przetokową. Te wszystkie formy choroby charakteryzują się zupełnie różnymi objawami i to tak naprawdę rzutuje w zupełnie różny sposób na nasze życie. Więc porównywanie jednej osoby chorej do drugiej osoby chorej często jest zgubne, często jest mylące i często najzwyczajniej na świecie robi krzywdę. Więc śmiać się, że co to za choroba, jak ma się biegunki, co to za choroba, jak boli brzuszek? No właśnie problem w tym, że możecie zobaczyć kiedyś, co to za choroba i zrozumiecie.
Co chciałabym przekazać jeszcze w kwestii szacunku do drugiego człowieka? Ja jestem osobą, która uważa, że każdego człowieka powinno się szanować. Można kogoś nie lubić, ale szanować powinno się każdego człowieka. Szczególnie osoby chore i niepełnosprawne powinny się wzajemnie szanować, bo niepełnosprawności są różne. Nie bez powodu my krzyczymy, nawołujemy, mówimy pokazać niewidzialne, czy choroby nie widać. No oczywiście, że nie widać, bo choruje nasz organizm, chorują nasze tkanki. Nie choruje nasz wygląd, chociaż wierzcie mi, że gdybyście zobaczyli mnie jeszcze dzisiaj z samego rana, kiedy nie byłam wymalowana, kiedy jeszcze nie założyłam tych doczep, to wyglądałam na osobę chorą. <sighs> Więc nie oceniaj. Nie oceniaj, bo nie warto. Bądźmy dla siebie wyrozumiali, bądźmy dla siebie empatyczni, bo zdarzyła mi się też kiedyś taka sytuacja, gdzie korzystałam z toalety dla niepełnosprawnych i inna osoba niepełnosprawna się po mnie wydarła. Dosłownie rzecz ujmując się po mnie wydarła, bo nie wyglądam na osobę niepełnosprawną. No a o to właśnie chodzi w tych chorobach, że niepełnosprawności nie widać. Mając te choroby, możesz być osobą szczupłą, możesz być osobą mającą kilka kilo więcej, możesz być osobą z drugim podbródkiem od sterydów, a możesz być turbo wychudzona i to o niczym nie świadczy. To nie świadczy o tym, czy jest ci dobrze, czy jest ci źle. Bądźmy dla siebie empatyczni, wspierajmy się, szczególnie dzisiaj, 19 maja, i dużo zdrówka dla wszystkich.